Witajcie serdecznie o pięknym poraneczku słonecznym. Słuchajcie, tak mam dla Was jedno pytanie, a właściwie jedną króciutką przypowiastkę na temat mojego pierwszego samochodu. Moim pierwszym samochodem była Skoda 120 GLS, co w rozwinięciu oznaczało Grand Lux Super, czyli że miała obrotomierz, miała zagłówki dla kierowcy i pasażera, no, chroniące kark. I nie pamiętam, co było to trzecie, co powodowało, że było to GLS. Natomiast taka Skoda była czerwona, była świetnym samochodem, kupiłem ją wtedy, to było <laughs> ponad 20 lat temu, za 2000 zł. No i nawet fajnie jeździła do momentu, kiedy nie przetaczałem się przez tory kolejowe i nagle zniknęły mi biegi. Okazało się, że urwała się belka podtrzymująca skrzynię biegów i skrzynia biegów opadła prawie na ziemię, więc na tej dwójce, którą przejeżdżałem, dotoczyłem się pod dom, bo na szczęście było niedaleko. Potem to już laweta, potem spawanie. Okazało się, że belka po prostu skorodowała i odpadła, oderwała się i tyle. Więc jak już to zrobiłem, to niecały miesiąc potem zatarł się silnik. <laughs> Bo wtedy jeszcze tak nie do końca miałem świadomość, że poziom oleju to jest bardzo istotna rzecz dla funkcjonowania mechanizmu takiego jak samochód. Więc tak oto zabiłem swoją pierwszą Skodę, kupioną, tak jak mówię, za 3000 zł ponad 20 lat temu. No i taki żywot się skończył, potem już były zupełnie inne samochody. Natomiast Skodę 120 GLS w kolorze czerwonym doceniam do dzisiaj jako fantastyczne auto. Ale mam dla Was pytanie. Jakie było Wasze pierwsze auto? Ale pierwsze auto nie którym jeździliście, że tam pożyczyliście od taty, kolegi, wujka. Tylko wasze, które sobie kupiliście, które osiągnęliście jako pierwszy swój samochód. Jakbyście mogli w komentarzach tam poniżej napisać, a ja miałem to, a ja miałem tamto, a ja miałem to, ale wybuchło i coś tam, to będę bardzo wdzięczny. Chciałbym zobaczyć, jak ta motoryzacja tutaj, że tak powiem, miesza się między nami. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego dnia Wam życzę i pięknego rozpoczęcia tygodnia.